Małopolska policja otrzymała 110 sztuk nowych radiowozów. 9 z nich trafiło do garnizonu tarnowskiego. Są to m.in. oznakowane samochody marki Kia Ceed, Skoda Yeti oraz Opel Corsa. Samochody zostały sfinansowane w połowie z budżetu policji. Resztę dofinansowano z budżetów poszczególnych gmin. Większa część tych pojazdów jest wykorzystywana w służbie. Kilka wciąż jeszcze nie ma przydziału, jednak do 11 listopada zostaną włączone do floty pojazdów tarnowskiej policji i rozpoczną służbę. Całość inwestycji to blisko 5 milionów złotych. Dofinansowanie z budżetu Tarnowa na zakup dwóch pojazdów dla tarnowskiej policji wyniosło 72 tysiące złotych.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.